Uwaga widzowie, robimy wyścig. Kto będzie szybszy? Wy klikający łapeczkę w górę, czy ja dobiegający do tego słupa? Za trzy, dwa, jeden. Szybko biegnę. I koniec wyścigu. Napiszcie w komentarzu, kto był szybszy, bo ten wyścig był dzisiaj wyjątkowo szybki, ale teraz przejdźmy do rzeczy. W dzisiejszym odcinku będziemy poszukiwali miasta Kresu, bo właśnie przed chwilą pokonałem smoka i tutaj mam y, portal, by się tam przenieść. Ale najpierw możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecę po trzydzieści subów. Już mam dwadzieścia sześć, czyli y, brakuje mi tylko cztery subiki, więc jak to oglądać jako nowa osoba ten film, to możesz zostawić łapeczkę oraz subika, byłbym wdzięczny. A teraz przejdźmy do rzeczy. Wcześniej tu oczywiście się przygotowałem. O, i teraz to się podbuduję. I musimy znaleźć te miasto Kresło. Wcześniej sobie zapisałem y, pozycję, y, gdzie to jest. I ja się zrespię na pozycji trzysta dziesięć, a to będzie gdzieś, nie wiem, tysiąc dwadzieścia cztery tam pisało, nie pamiętam, więc zrobię cięcie. Tylko tutaj dojdę. O! Teraz muszę tutaj rzucić perłę, tak, bo inaczej się tam nie da dostać, bo to jest na jeden blok. O, na szczęście dałem radę. I to było gdzieś w tamtą stronę, a więc tam idę i zaraz się widzimy. Dobra, po jakichś czterech czy pięciu minutach doszłem właśnie do miasta Kresu. No i zauważyłem, że to aż taka długa droga nie była. Po drodze zrobiłem, zabiłem jakieś trzy endermany i tylko z jednego perła mi wypadła. Okej. No i właśnie dotarłem. O. I przed nami właśnie czekają do szarkery. Serio, jeszcze enderman. Okej, to jak chcę się tam dostać, to muszę je pokonać. Szczęście mam tarcza, więc to mi pomoże. Bo jak oni mnie walną, to wtedy dostanę efekt lewitacji. O, i szybko drugi. O, udało mi się. Dostałem lewitację, ale to, to jest tylko na dziesięć sekund. O, serio, kolejny. Ale go zabiłem. O, już mi się skończyło. Serio. Ale dobra, przynajmniej, ale dobra, przynajmniej tutaj będę mógł wylecieć. I naszym zadaniem jest znalezienie oczywiście elytry, która jest na statku Kresu.
Ile tu jest tych szalkerów? O nie, szybko jabłko. Ile, ile tu jest tych szalkerów? Lepiej szybko wylecę. Dobra, jestem trochę. Jestem. O, mam dwie skrzynie. No nie wytrzymię. O, mogę otworzyć skrzynię. O, mam żelazny miecz z niezniszczalność trzy i żelazną łopatę z niezniszczalność trzy i wydajność trzy. O, się skończyła lewitacja. O, tu mam diamentowe miecz z ostrością trzy, niezniszczalność trzy, odrzut jeden. No ja sobie to zamienię z tym mieczem, bo ten miecz ma osiem obrażeń, a ten ma jedenaście. Jeszcze kilo, wydajność cztery. Dobra, to może nad chorowym będę kopał. Wezmę sobie jeszcze diamentowa zbroja dla konia i sztabki złota. Bo to jak będę w podstawowym świecie, czyli tym normalnym, no to mogą mi się przydać. Serio. O, ten statek kresu. Gdzie jest w ogóle? No ale dobra, go potem poszukamy, ale najpierw możemy tutaj y, poszukać różnych przedmiotów. A więc dobra, wejdę do tego jednego z budynków i poszukam tutaj, czy nie ma jakichś skrzynek. Tam się chyba szalker tepnął. W ogóle ja zabijam te szalkery, bym miał szalkerową skrzynię, bo ja się stworzę, że w stole rzemieślnicem, że to się daje skorupę i tutaj na środku skrzynię i potem skorupka, że niestety nie mam stołu do rzemieślniczego, nie mam wam jak tego pokazać. A ja, ma, a ja mam niezałożoną tarczę iks de. O, o, tutaj jestem chyba na najwy-, najwyższym punkcie i stąd powinienem wszystko widzieć. Dobra, myślę, że ten filmik już trwa pięć minut, więc myślę, że pora znaleźć statek kresu. Dobra, właśnie doszłem do niego, jak sami widzicie, to jest ten statek. No i co, idziemy tam. Mam perłę, to się tepnę. O, to na tą drabinkę. O, dobra. O, to jest szarker. O, poleciało iks de. O, szybko dobić go, dobić go! Serio.
O, dobra. Okej, to walnęło tu. Ale dobra, już mi się skończył ten efekt. A więc szybko idę tutaj. Mam statyw. O, i jest tak jak zawsze, że są dwie miksturki leczenia. Dwa. Czyli dobra, perły to już chyba mi nie będą potrzebne. Ale mam, jest tak jak jest, czyli szarkel, dwie skrzynie i elytra oczywiście. Czyli to, czego szukamy. Dobra, z łuku go dobiję może. Tak będzie najlepiej i najbezpieczniej. Okej, szybko go z miecza, z miecza! O, udało mi się. I w tej skrzynce mam diamentowe nogawice z ochroną cztery, niezniszczalność trzy. Kolejne sztabki złota, oczywiście to zabieram. Kilo z fortuną jeden, niezniszczalność trzy i wydajność trzy. I mam elytrę, czyli to, czego szukałem. A więc ubieram ją. Oczywiście dziwne jest to, że u mnie jest taka złota, ale to nawet fajnie. Fajnie. Statyw alchemiczny też sobie zabiorę, bo może mi się przydać. No i teraz wystarczy było wrócić do domu. Ale tu w ogóle głowa smoka, bo powinna być. Hmm, nie wiem. O, jest, to sobie ją mm, zabiorę, bo może mi się przydać. O, o, kucnę. I mam, patrzcie, głowa smoka. Ubiorę ją. Patrzcie, jak zabawnie wyglądam. Lol, normalnie jak smok. X D. Tylko jest trochę za duża. Nie dziwię się. Okej, to teraz wystarczy polecieć tam do tego portalu. A to jest w drugą stronę X D. I dobra widzowie, to by było na tyle. O, w ogóle jak ja tak latam zdziwiacznie X D. I dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jak tak, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subika. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.